Siemanko YouTube, ja jestem Zenek, a to jest Mortaliński Mortal Kombat eee, <laughs> Komplete Edition. Dzisiaj zagram sobie ladera. Zagram ladera z sektorkiem. Sektorek z kostiumem numer dwa.
Sektor.
Sobie już przeszedłem raz z sektorem całą kurczę, cały ladder i dostałem tam w nagrodę chyba któryś tam z kostiumów tego typka. Zobaczymy, kogo mi tu wylosowało. O, Jax na początek, ciekawe. Zobaczymy. Ten drugi kostium to jest taki, że on gania bez, bez zbroi, wygląda jak człowiek.
For the Lin Kuei! Bring it!
Whatever.
Round one.
Whatever.
Fight!
Dobra, zaczynamy. Yep. A to może być szybkie. Będzie Flowers? Czy nie będzie? Nie, nie będzie Flowersa, kurna.
Sektor wins.
<laughs> God damn it. Nie było Flowersa Victory.
Round two. Fight!
God damn it. Siadło? Też siadło. O! Nie żartuj, ziom. A, breaker, breaker. O, o, został z rakiety. Jezus, zablokował, gdzie to zapisać?
Finish him!
Dobra, teraz jak to szło? Gdzieś tutaj trzeba stanąć. Co ja zrobiłem? Chyba, chyba nie wyszło fatality.
Sektor wins.
<laughs> Miało wyjść, ale nie wyszło. Coś mu się stało z zębami i z wargą. Chryste. Wygląda nieciekawie. Dobra, gadzina. Wow, a tutaj jakieś bugi się wkradły.
For the Lin Kuei!
Uuu. Grubo. Dym jest w pełni trzy D.
Round one.
Jak widać.
Fight!
Yep. Ale fajnie skrzeczy ten ziomek. Eee. O, o, zablokował. Eee, siadło. To nie siadło. Dobra. A może coś innego?
Sektor wins.
A, nie było sensu. <laughs> To jest dobre combo.
Round two. Fight!
Takie jak przy Sub-Zero. Sub-Zero rządzi, ten też wymiata. Z tym swoim uppercutem konkretnym. Yep.
<laughs> Dobra. O! Jest i combo, combo, jest Jezus Maria, <laughs> fatality. Wygląda to zabawnie. Chociaż biedny reptile może tego tak, kurczę, ja wiem, no, nie oceniać, że było to zabawne.
Sektor wins. Flawless victory. Fatality.
Fatality, let's go. Czy on fajnie wygląda w tej zbroi, czy kurczę nie? To jest pytanie. Szczerze mówiąc, mi tam lepiej wygląda jak dla mnie, kurczę, w tej zbroi śmiesznej.
Round fight!
No ale dobra, mniejsza z tym już. Wow! Dobra, tu trzeba będzie jakiś e, rebus zastosować lepszy. Eee. To siadło. A to? Eee, X-ray spalony, Jezus Maria. Eee, no i tak, a jej siadło, no najlepiej. Dobra. What the hell? Boże, co to było? Siadło.
Sektor wins.
Dobra. Tak sobie to wyszło.
Round two. Fight!
O, o, wycwaniła się. No, wycwaniła się. Boże, nie siadło. O, Jesus. Co to jest do wuja?
Skarlet wins.
Boże. To było potężnym failem tak zwanym.
Round three. Fight!
<laughs> A, ta tutaj to nie przejdzie. O, a to siadło. To też. To też. No, to też. <laughs> Panie skrzeczy, Jezus Maria.
Finish her!
Dobra. Finisher. Jest finisher, jest finisher. <laughs> Ten rzuca tymi rakietami, tamten strzela, ten rzuca. Znaczy jakby gościu był w tym kostiumie, to by strzelał z tymi rakietami.
Sektor wins.
Jezu, żebra mu widać czy coś.
Fatality.
God damn, o co tu chodzi? Gościu żebra na wierzchu, kurna. Niezły koks musi z niego być.
Round one. Fight!
Airbag będzie coś czarował, znowu jest zmulenie. Leciutkie. Aj! Dobra, siadło. Tu też. Aż! God damn it! Łap rakietę w takim razie. No bo to też zło. Shit. Breaker, god damn it. Synu, o co chodzi? Jaki breaker?
Wins. Round two. Fight!
Dobra, round dół. Po prostu. O, o, o! Co on kombinuje? Teleport? Breaker! Jezus, znowu spaliłem na cholernego X-raya. Boże, czemu ten samochód akurat przyjechał, jak ja się teleportowałem? I nic nie wiedziałem, co się dzieje.
Finish him!
Dobra, jest finisher. Jest impreza. Coś ten finisher chyba nie wejdzie w tym stuleciu. O Boże. <laughs> Bo jakoś na odwrót to odpalałem.
Sektor wins.
Milena. God damn it. Kwasowa komnata.
Round one. Fight!
Aj, nie weszło. Też nie weszło. God damn it. Aj, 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 aj. Złap rakietę. O Boże, coś się bić chce. No, god damn it, no. Jezus, jakie zacięcie. Boże, spalił kurna X-raya, nie wierzę. Jezu, w końcu siadło. To też jej siadło. Jaki śmiech, Jezus Maria. Eee!
Mileena wins.
God damn it, tutaj trzeba jakąś inną taktykę opracować. Teleporty nie skutkują.
Round two. Fight!
No tak, rakieta trochę za późno. O, to siadło. No, Jezus Maria, no. No. Dobra. Jesus Christ.
Boże, Boże, Boże! Weź się teleportuj. <laughs> Nie, kolejny X-ray sfailowany. To będzie rage quit. No, jest, prawie. Jezus, za szybkie ma te sztylety swoje. Może nie wierzę.
Finish him.
Jezus Maria, nie, wyłożyć się na Milenie, Chryste.
Mileena win.
O Boże. Trzeba pracować inną taktykę niż teleporty.
Round one. Fight!
Może rakietka na początek. O, płomień to jest też nie głupi pomysł. Albo dwa, dwie bonusowe rakietki. Eee, dopadła mnie, kurna. Jesus Christ. Czy to siądzie w tym stuleciu? Ja. Jesus.
Sektor.
Jest, jakoś tam poszło, Chrysta. Wymęczone jakoś.
Round two. Fight!
Oj, to. Aż ładnie. To nieładnie. Jest! W końcu X-ray wszedł, Matko Boska. Niesamowite. Jesus. <laughs> Fajnie uciekł przed tym nożem, ale przedtem mu się już nie udało. Jesus. Zrób coś na litość boską, Boże, bo padnę za moment. <laughs> Nie, umiękam po prostu. No, w końcu. Nie ten klawisz naciskam. Boże, nie wierzę.
Sektor win.
Dobra. Kano. Kano, Kano. Znowu zamulenie jest.
Round one. Fight!
Slow motion się zrobiło znowu. Nie. Łap w takim razie rakietę, szefie. O! Ładnie.
Aż! O! Zadymił coś. To siadło. A, to też siadło. No, Boże. Man. Really?
Kano wins.
<laughs> Nie no, te kurna kombosy jakoś nie wchodzą tutaj zbyt szybko.
Round two.
Na tym ziomku.
Fight!
O. Yep. Boże, nie. Łap X-raya. Boże, ziom, będę się z tobą pierdzielił tutaj. Działa. Rakiety pomogą. Rakiety dobre na wszystko w takim razie. O Jezu, nie, dobra. X-ray. Breaker, szefie, breaker. Nie ma breakera na X-raya. No niestety. Zgon? Boże, zgon.
Finish him.
<laughs> Nie.
Kano wins.
Jezus Maria, nie. Za jakie grzechy? Drugi fail. Kurczę, jak grałem bez nagrywania, to kurczę szło trochę lepiej.
Round one.
O! Ładnie siadło. Ale to było syfne. Eee. Ładnie. Yep. Łap X-raya. Bo się zablokował. Nie wierzę. Eee, buja, Jezus Maria. God damn it, man. Siadło, siadło. Game over, G G, Kano wins.
Kano wins.
Ja pierdzielę, nie wierzę. Jezus, co to za mordęga się zrobiła.
Round two. Fight!
Jezus, strzel tą rakietę, ja pierdzielę, bo mnie tu zaraz krew zaleje. Albo strzel X-raya. Chudzia. Jezus, breaker tam, breaker nie ma. Nie ma X-raya na breakera.
Teraz go flame. Flame. Kula flame. O. Albo rakiety. Ech. Boże. G G.
Sector win.
<laughs> Jezus Maria.
Round three.
Co tak blisko?
Fight!
Dobra. Jezus, tego kule są za szybkie, kurwa. Breaker! Jesus. O! To siadło ładnie. <laughs> Prosto na kulę, genialnie. Aż! Dobra. Łapię jeszcze rakietę.
Finish him.
<laughs> Nie wierzę! Jezus Maria.
Kano wins.
Jezus, co za failogry. Tam to przeszedłem w szesnaście minut, to to się będę mordował Bóg wie jaki czas, Chryste.
Round one.
Ja pierdolę. No! Jesus Christ. Jezu, nie siadło. <laughs> Jezus, weź te łapy. O, X-ray siadł. Jezus Maria. Dobra, jeden teleport udany i G G. Tak, udany teleport. No na pewno.
Kano wins.
Tak, brak słów.
Round two. Fight!
O Boże, ziomek, weź tą dupę, ruszaj szybciej. Gość jakimiś swoimi kulami mnie tu siadło. <laughs> X-ray sfailowany, piękna sprawa. Dobra, rakieta i goodbye.
Sector win.
No, dobra.
Round three. Fight!
Jezus, nie siadło. Jezu. God damn it. O Boże.
A, siadło ładnie. <laughs> Uuu, dobre. No i w końcu, buraku jeden. Adios. Chryste, łap rakieta.
Sektor wins.
Kano przestał istnieć.
Fatality.
Jezus Maria. Skorpion. Boże, tyle czasu z jakimś nubem to mordować.
Round one.
O Boże.
Fight.
O, to było fajne. Ziom, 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 honor. <laughs> Te jego kurna będą dla niego zabójcze, coś czuję. Aż siadło w końcu, już myślałem, że będzie perfekto. Aj!
Sektor wins.
Sektor wins. Kurna, chciałem odpalić rakietkę na koniec i nie wyszło, bo teleportował mi się dziad.
Round two. Fight.
Eee, za wolno. No ale fajnie, sfailowałem X-raya. Jezus. Aj. Rób te combo! God damn it. Yes. Co jeszcze? <laughs> Dobra. Adios. Yep. Rakietki i do widzenia. Boże, z tym Kano to to była jakaś porażka dosłownie. Chryste, Matka Boska, co to za failogród.
Sektor wins.
Pierwszy raz grałem kurna tym y, ladder y, z sektorem przeszedłem za pierwszym razem, a teraz się morduję, jak Jezus, jakbym, nie wiem, nie grał w tą grę, nie wiem, ze sto lat.
Fatality. Round one. Fight!
Dobra, ten jest raczej prosty. Z tymi swoimi fireballami to tak sam, sam siebie zabije. To też się sama zabije fireballami. <laughs> Adios.
Sektor wins.
<laughs> Flawless victory. E, no to było szybkie.
Flawless victory.
<laughs> Flawless victory.
Round two. Fight!
Wiedziałem, że to będzie jakiś fireball na początek.
O, skontrował. Już się zamienił we mnie? Super. Łap X-raya w takim <laughs> razie. Niezłe na zakończenie imprezy.
Finish him.
I rakietki. Sam siebie zdetonuje. Łubu dubu F szesnaście po prostu jakiś. I jakieś kurna Mavericki, czy Bóg wie co to za rakiety.
Sektor win.
Dobra.
Fatality.
Tym razem źle nie wygląda, nie jest jakiś mocno bity. Został kurna Goro.
Round one.
Goro, to Goro! Jezus Maria, myślałem, że będzie Kintaro. No to łap, szefie. Ten też jest prosty jak pół metra sznurka w kieszeni, szczerze mówiąc. O, dawaj swoje projectile, szefie. O, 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 coś zadziałało. Matko Bożko. Dwie rakietki na do widzenia, elegancko. <laughs> Się uspokoił chłopak od razu.
Round two. Fight!
Oj, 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 spóźnione. Kombo rakietka, teleport całkiem nieźle wygląda, chociaż teraz był fail. Może X-ray siadł. Tak. Nie musisz iść do dentysty już, on cię wyleczy po prostu. Wybije ci wszystko z głowy i z zębów też. Znaczy z, ze szczęki też, ząbki wybije ci sektor.
Sektor win.
<laughs> O, mniejsza z tym. Jezus Maria, co z tym Kano było, to ja nie mam pojęcia, o co tu chodziło w ogóle. Ten też jest prosty, normalnie jak pół metra sznurka w kieszeni z teleportem. Także taki teleport spawn będzie po prostu, krótko mówiąc.
Round one. Fight!
O właśnie, to jest najlepsze, tylko teleport na to. Albo na młoteczek. Coś wykmini gościu? Chyba nie dzisiaj. <laughs> Jezu, może będzie Flawless. Aj, nie będzie. A miał być Flawless. Aż nie siadł. No to X-ray. Dzień dobry. <laughs> Yeah. Dobra, połamał mu kręgosłup, adios. Siądzie. Siadło.
Sektor wins.
<laughs> Yeah.
Round two.
Dobra, szybka młócka i G G.
Fight!
Eee, no młoteczek. Dobra, rzucaj swoimi dzidami, harpunami, ziom, to jest najlepsze. No tak, zamulenie. Jezus Maria. Młotek.
Aha! Nie ten klawisz. Siadło? I znowu młotek. You will die? No nie sądzę. Na razie. <laughs> Jeszcze salto na... Finisher z saltem po prostu. Bo z tym Kano to ja nie wiem. Znaczy w sumie na Kano pierwszy raz grałem, kurna, sektorem, to może dlatego był taki fail. Te jego kule wszystkie jakieś kurna i tam inne wynalazki są trochę za szybkie na teleport. Także no.
Sektor had dedicated his life to the Lin Kuei.
Tak to wygląda. Sektor, coś tam, coś tam.
His victories had brought honor to his father, the Grand Master.
Poświęcił swoje życie.
He had proven himself worthy.
On ma fajny ten, to jest miotacz i rakieta w jednym?
It was time to replace his father.
O co tu chodzi? Chyba tak. To co ma na rękach jakieś te.
In a bold attack, Sektor smashed through a company of Lin Kuei guards as he pushed toward the Grandmaster's chamber. There he found his father waiting.
No zaraz, przecież ja nie byłem w zbroi, o co tu chodzi?
The Grandmaster warned him that wearing the Dragon Medallion brought much power, but at a cost.
<laughs> Dobra, mniejsza z tym.
Sektor ignored the warning and slew his father, whose soul burst from his body and flew into the medallion.
Yeah, dostał swój, kurna, piekielny medalion, o to mu chodziło cały czas. Twarz, gościu się kąpał w kwasie.
Sektor had finally seized control of the Lin Kuei.
Tak jest, w końcu przejął kontrolę nad czymś tam. No i wypas, po prostu wypas. G G, chociaż z tym Kano nie było G G. piętnaście minut pięćdziesiąt trzy sekundy, Chryste. Całkiem szybko. Longest combo cztery hit. Hmm. No okej, dzięki wielkie. To było taki szybki ladder z, z sektorem, chociaż trochę, trochę kurna sfailowany tym pojedynkiem, kurczę, z Kano, no tak średnio poszło. No to kombosy takie podstawowe opanowałem, jakieś to nie jest jakiś mega wypas tam. Chociaż ten jeden kombos na tym, na Kano fajnie wyszedł, teleport plus ten e, potrójny kombos taki, ręka, ręka i ten kopniak z obrotów całkiem nieźle to wyglądało. No ale tak ogólnie to dwa faile na tym, na e, trzy mecze przegrane, no to tak, chyba trzy razy przegrałem z tym, co, co najmniej dwa razy przegrałem z Kano. No nieważne, mniejsza z tym, najważniejsze, że skończyłem laddera. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Najszybszy mecz to trzydzieści dwie sekundy. Ciekawe na kim. Może na Goro, bo z Goro poszło mi tak szybko, że aż się sam zdziwiłem. Dobra, na razie, do następnego odcinka. Hej!